Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A w dzisiejszym odcinku buty, które bardzo, bardzo mi się podobają wizualnie i ogólnie uważam, że Adidas, pomijając te treje Youngi trójki, które mi się nie podobały, to ojku, Don Issue fajne. Hardeny, siódemki, od siódemek się zaczęło, siódemki, ósemki, bardzo fajne, genialne. Edwardsy kocham i te no też mi się bardzo, bardzo podobają. Ale zanim otworzę te pudełeczko, pamiętajcie zasubskrybować kanał. Dodatkowo pamiętajcie polubić ten film. Lecimy już z materiałem. Oczywiście po logo tym tutaj, może jest odwrócone i nie widzicie, mamy tutaj Dejmy, a w pudełeczku są takie. Powiem szczerze, no strasznie podobają mi się te buty. Strasznie, <laughs> strasznie. Tu jest taki luczek futurystyczny, taki futuryzm lat 2000, który mi mega siedzi. To jest takie połączenie futuryzmu z takim retro vibe'em, w szczególności w Adidasie, więc to jest naprawdę, naprawdę przekozackie. Ja to uwielbiam. I mamy same buty. Największym minusem tych butów, ogólnie pierwsze CW, które wyszło w kolaboracji z Bape'em i bardzo dobrze, że nie wziąłem tych z Bape'em, bo to różowe jest 100 razy lepsze. Macie je dostępne na Zalando. No ja mam je skądś indziej, ale no to ja. Wy możecie kupić je na Zalando. Cena retailowa, no w mojej opinii trochę chora. Troszkę za wysoka, ale no to są Dejmy Adidas, więc pewnie będzie schodzić. I powiem szczerze, jeśli chodzi o cholewkę, to trochę zastanawia mnie lockdown stopy, ponieważ tutaj te sznurowadła są przeplecione tutaj po bokach i one będą ściągać tą stopę tak. I się zastanawiam, czy to naprawdę będzie dobrze trzymać stopę, czy tu nie będzie się podwyższać i luzować. Chociaż przecież skarpeta. Ja jej nie zauważyłem wcześniej. No, to powinno być git. Ciekawe, czy nie będzie za ciasno ze skarpetą. Ale teraz sobie zrobiłem banie. No, moi drodzy. <laughs> Jestem ciekaw, naprawdę. Bo tu jak to ściągnąć, no kurde. Ja mam z tą skarpetą to. Myślę, że każdy, kto ma wysoką Wysoką stopę, wysokie podbicie bądź szeroką stopę, to jest najciężej włożyć do tych skarpet. Potem już jest zazwyczaj kozacko. I uważam, że jeśli chodzi o samą cholewkę, no to tutaj ten materiał, wiadomo, nie będzie oddychał wcale. Ale tutaj to wszystko naokoło, siateczka, no będzie, więc tu u góry musi dobrze wentylować, bo jeśli nie, to tutaj w tych wszystkich boczkach, no to będzie się stopa gotować. Uważam, że but, mimo że guma... Ajku, no takie na dwoje babka wróżyła, bo guma jest bardzo twarda, więc no na outdoor powinno to być git, ale znowu jeśli stopa wam się gotuje w bucie na dworzu, no to nie jest za dobrze, więc tutaj nie wiem. Mamy tutaj podstawowe czarne sznurowadła i mamy jeszcze zastępcze różowe. Tylko zastanawiam się, czy... Teraz się zastanawiam, czy to jest róż, czy to fiolet. No nie mam pojęcia. Ale czy to nie będzie za dużo różowego? Zresztą zobaczę. Te sznurowadła są tanie, więc nie będą się rozwiązywać. Język miękki. Kurde, no jestem... Jeśli tutaj, w podeszwie wewnętrznej, byłby boost, a nie light strike, to ja już bym był 10 na 10 mega szczęśliwy. Jak wiemy też Adidas chyba będzie schodził z tego Dame'a, ponieważ jego ostatni sezon w Milwaukee no wybitny nie był. Ciekawe, na ile ma jeszcze z nimi umowę. W mojej opinii dziewiątki i dziesiątki i to będzie raczej odchodzenie z tej umowy. Nie wiem, kogo oni teraz podpiszą w Adidasie, no bo Edwards to złoty traf. Harden już się kończy, Dame już się kończy. No trzeba by było kogoś młodego podpisać perspektywicznego. Trochę strewili z tym, że nie wzięli Cheta Holmgrena, bo no to też by był ciekawy pick, bo by mieli wysokiego też kogoś, a przy tym rozpoznawalnego. Ale no zobaczymy. Sam but w sobie na pewno jest ciężki, no bo jest Light Strike, Light Strike nie należy do leciutkich poduszeczek, więc tutaj na pewno plusik bądź minusik, jak kto woli. Sama cholewka no też jest dość ciężka, więc tu też. Czy ja tu mam jakiś papier? Nie, papierów w ogóle nie ma w tych butach papieru, co jest zaskakujących. Nie to co w Eco Nike'u, tam to od razu pakuję. No cóż, jak już mówimy przy tym, że są ciężkie, to należałoby je zważyć i wlatuje waga łucznik. Kładziemy buta. Ej, 440. Nie jest tak źle. Myślałem, że będzie dużo, dużo ciężej. Względem na przykład MB, które tam ważą 500, więc 440 nie jest źle. Ja powiem Wam, że największym znakiem zapytania w tych butach zdecydowanie jest ta skarpeta. Skarpet, chociaż tu jest pull tab, tu się wciągnie tak.
No nie wiem, no nie jestem fanem. Nie jestem fanem skarpet. Ja uważam, że na przykład Trae Youngi dlatego były dla małej ilości osób, bo jak ktoś miał szeroką albo wysoką stopę, to już tam było nie do włożenia. Ja to miałem wrażenie, że mi skórę z nogi zrywa. Dwójka, dwójka. Trójka, no w jedynkach jeszcze grywałem, całkiem sporo nawet, ale zresztą już nie ma czwórek. Chyba nawet tam już zakończyli serię w ogóle? Było jakieś takie oświadczenie, czy ja sobie to wymyśliłem? Nie wiem. Dobra. W mojej opinii zapowiada się ciekawy but, tylko retail jest zdecydowanie za drogi. No i zobaczymy, jak z tą skarpetą. No cóż, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w czwartek. Nara!